No siemano, widzowie, witam Was w kolejnym odcinku ze Steal a Brainrot, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam 5 sposobów, jak zdobyć jak najlepsze brainroty, no i być koksem. Ale przed odcinkiem koniecznie zostawcie subika i lajka, no i zapraszam Was do oglądania. Widzowie, jak wiecie, mamy grudzień, a dzisiaj mamy 2 grudnia, więc u mnie na kanale, jeżeli jesteście nowi, to jest coś takiego jak kalendarz adwentowy i codziennie przez 24 dni teraz mam daily, no i po prostu nagrody. I wczoraj był właśnie pierwsza nagroda za kalendarz adwentowy i wczoraj 1 grudnia odsłonił nam się Giftini Spiderini i zwycięzcę macie teraz na ekranie. Gratulacje, mordeczko, no i wiadomo, wyślę Ci dzisiaj zaproszenie do znajomych i sobie odbierzesz tego fajnego brainrocika. Ale teraz sobie wylosujemy, co będzie w tym naszym kalendarzu. Otwiera się prezencik, co będzie, co będzie, co będzie. No i dzisiaj w kalendarzu macie takiego pod hotspota, wystarczy napisać swój nick z Robloxa w komentarzu, zostawić suba i lajka. No i dobra, skoro wszystko już mamy na wstęp zrobione, no to tak. Kilka sposobów właśnie, jak zdobyć te najlepsze, mega kozackie brainroty. Pierwszym sposobem to jest ogólnie grać w Steal a Brainrot i grać na te, jakby czekać na tą maszynę, ponieważ dostajemy tutaj w itemsach, mamy szansę na jakieś lucky bloki albo brainroty. Przykładowo ja wczoraj dostałem secret lucky blocka, co godzinę nam się to odnawia i jak to się skończy, no to będzie wtedy takie losowanie, to Wam pokażę, słuchajcie. Mamy też tutaj luck multi, czyli też jest losowanie różnego lucka. To jest z tego, co widzę, chyba razy 8 luck? X8? Nie, to jest X6 chyba. No i event będzie łowienie, więc opłaca się grać na admin machine, no bo wtedy można zdobyć sobie fajne brainrociki. Kolejnym sposobem jest odbieranie codziennych nagród z kalendarza adwentowego. Jeżeli komuś się nie udało, no to trochę szkoda, no ale codziennie musicie wchodzić do Steal a Brainrot i odbierać sobie te nagrody, bo na końcu dostaniecie takiego mega fajnego brainrota. Tylko jeżeli ktoś nie odbierał na początku, to nie wiem, czy mu się uda. Ale co jeżeli ktoś nie ma prywatnego serwera? No to słuchajcie, możecie mieć jakiegoś znajomego, który ma prywatny serwer, ale jeżeli nie macie zaufanego znajomego, który ma prywatny serwer, to możecie mieć jakiegoś randoma, który ma prywatny serwer. No ale jeżeli żadnego takiego randoma nie macie, no to na publiku możecie robić to samo, odbierać sobie nagrody z kalendarza adwentowego, no i odbierać te nagrody z admin machine. No ale tutaj już jest trochę większy problem, bo jeżeli na przykład będziecie na publiku i takie rzeczy będą, no to ludzie będą się bili o tego secreta jak nie wiem. Więc dla mnie żadnej rady szczerze nie ma. No ale słuchajcie, w sumie, bo widzicie, leci taki sobie sekrecik jakiś, to wy w tym czasie, znaczy no tak, możecie właśnie się bić o niego, ale mam dla was jeszcze kolejną taktykę, że jeżeli oni się biją o niego, no to jakoś spróbować kogoś okraść, bo wiecie, o co chodzi. Oni będą się skupiać na tym sekreciku jakby przykładowo, a wy możecie go wtedy okraść, więc to jest na pewno mądry pomysł, słuchajcie.
Więc to jest trzeci sposób, jak zdobyć właśnie te brainroty. Kolejnym czwartym sposobem jest grać na aktualizacjach, czyli na update'ach, które są w sobotę o 21, no i na Taco Tuesday, które jest o 24. No ale na Taco Tuesday mało osób może sobie grać, znaczy pozwolić sobie. A więc najlepiej po prostu grać sobie na update'ach, no i wtedy sobie zdobywać właśnie takie rzeczy na publikach. No ale właśnie, jak jesteście na prywatnych, no to wszystko łatwo, kupujecie sobie, pamiętajcie, żeby mieć pustą bazę, ale kupujecie sobie i jest wszystko git. Ale na publikach już jest inna bajka. Ale też jest właśnie na to taktyka taka sama jak tam. Jeżeli jesteście na Admin Abuse, na publiku, to każdy skupia się na taśmach. Jeżeli leci jakiś brainrot, to każdy się skupia na taśmach, nawet takie mocne typy. I słuchajcie, dużo youtuberów albo mój kolega ukradł brainrota 100 milionów, czajcie, bo tamten typek się bił o jakiegoś 10-milionówkę. Więc to jest naprawdę open. Na update'ach po prostu kraść ludzi. Na aktualizacjach po prostu zakradać się i ich po prostu, no, okradać, tak? No, więc teraz czas na piąty sposób. No i piątym sposobem, no to jest tak, brać udział w różnych konkursach u youtuberów. Wiem, że jest mała szansa na wygraną, ale jest. U mnie możecie też brać udział w konkursach youtuberów. No po prostu w konkursach youtuberów brać udział i wtedy jest szansa, że Was wylosują. U mnie możecie też brać udział w konkursach. Więc to są właśnie te sposoby na zdobycie. Przepraszam, że ogólnie tak no mówię, tylko po prostu się trochę pogubiłem. No ale więc podsumowując, warto grać ten update, warto. Więc pamiętajcie, u tych youtuberów właśnie możecie sobie też wygrywać nagrody, u mnie też. Więc to jest właśnie te 5 sposobów, jak zdobyć najlepsze brainroty. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro, 3 grudnia, bo do 24 robię daily. Napiszcie swój nick z Robloxa w komentarzu. No i co? Żegnam Was. Pa, pa. Widzimy się jutro o 17:30 i...